Cześć kochani, witam Was serdecznie na poniedziałkowym porannym odcinku. Mamy miks zdrapek za 83 zł, mega linie, super milion, ekstra linie, Kasa Deluxe, dolary diamenty, platynowe 7 i krzyżóweczka za 3 zł, od której zaczniemy, a jest ona o numerze 30. O, wszystko się fajnie zmieści. Zaczynamy od pierwszej litery. Jest to N, Justynian, Neon, Agonia, Sfinks, Okno, Astronom, N zdrapane, kolejna literka to W, Ewa, C, Odbiorca, dalej mamy G, Agonia, no i tylko chyba Agonia, a jeszcze jest Grota. <clears throat> Sorry, wybaczcie. M, Astronom, Msza, R, Grota, Astronom, Ser, Jar, Oskar. Już do Was wracam. Patrzcie, wybaczcie, wracam do Was, wracam. Dobrze, dobrze, dobrze. I tu jeszcze jest Akropol. No i lecimy dalej. H, Haftka, B, Baza, Odbiorca, F, Haftka, Z, Msza, Baza, no, też kwiczysz? J, Jar. Tak będziemy pojedynczo drapać, to się nic nie ułoży. O, odbiorca, okno, Oskar, Grota, Akropol, <clears throat> T, Tekla, Haftka, Grota, no aby się przydało, I, Lis, Sfinks, E, powstaje neon, tutaj mamy ser, Tekla, K. Akropol. Tworzy się okno. Mamy Oskara i Sfinksa. Dwie ostatnie literki. D. Odbiorca. A tu jeszcze mamy w Justynianie mamy I. No i co jest ostatnie? U. Laur, Justynian. I koniec. QR kontrolne. Zaczynamy pustakiem platynowy 7 o numerze 4. Kwiat. Rubin. O, patrzcie, jest platyna. Fajnie. Naszyjnik. Auto. Perfum. Klucz. Zegar. Pierścień. Narty. Szpilki. Tulipan. Prezent. Kufer. Korona. Biedronka. Muszka. Róża. Trofeum i słońce. Fajnie, że trafiła się platyna. Tutaj mamy 10 zł, czyli zwrocik. Dobra, fajnie. Pierwszy zwrot. Dolary, diamenty o numerze 18. Mamy 33, 16, 1, 5 i 11. 29, 18, 19, 32 bok, dwójeczka bok, 12 bok, 4 bok, 42, 7, 14, 34 bok, 35, 24, 17, 31, 41, 8, 28, 15 bok i ostatni jest 38. No, dolary, diamenty puste.
MT kontrolne. Bierzemy się za kasę Deluxe o numerze 18 i drapiemy. Wygrywa 25, 38, 22, 28 i 39. Pierwsze 33, 40, 27, 11, 17, 36, 35, 21, kupa oboków, 29 następny, 1, 5, 37, 9, 31, 12, 34, 23, 24, 3 i ostatni jest 2. Pusto. Kolejny pustak do kolekcji śmietnikowej. Bierzemy się za ekstra linię o numerze 13. Mam nadzieję, że 13 okaże się szczęśliwa. Pierwszy symbol to moneta. Pierwsza, druga moneta. Następnie mamy czapkę. Mamy czapki, lody. No lody tylko jedne. Rower. Dzwon. Dzwon jeden. Biedny, taki tutaj samotny. Tęcza. Sakwa. Jest i sakwa. Pan Słoń. No, pana Słonia nie ma z nami tym razem. Rolki.
Krab. Księżyc. Księżyca brak, to drapiemy kolejny symbol. Mamy motyla. Motyle są. Balony. Łódź. Serce. Piłka. Tu jest pierwsza. Tu jest druga i więcej nie mamy piłek. Ptak. Ptaka nie ma również. Arbuz. Nie ma i arbuza, zobaczcie. Biedronka. Jedna samotna. Wiatrak. Tu jest pierwszy, tu jest drugi wiatrak. Gwiazda. Popcorn. Tu jeszcze mamy gwiazdę. Kości. Kości jedne. Diament. Cytryna. No i ostatni symbol to leżak. No niestety. Pusto, kochani, pusto. EDC. No dzisiaj tragedia. Jak na razie. Teraz Super Milion o numerze 9.
Poszukamy może pierw jednego z tych trzech symboli. 58, 15, 55, 23, 19, 21, 53, 44, 16, 28, 48, 52, 51, 22, 37, 45, 42, 34, 31, 18, 41, 14, 57, 17 i 47. Nie było żadnego z tych ekstrasów. Pierwsze mamy 12. Czy jest 12? Nie ma. Ja jeszcze, wiecie, nie kontaktuję do końca, do tego lepiej dłużej się przyjrzeć. Trzynastki też nie ma. 25. 25 nie ma. 29 też nie mamy. 54. No jakby się tutaj to odwróciło, to by było. I 11. Jedenastki nie ma. No szkoda, co by było tutaj? 100 zł. No ale wiadomo. Wiadomo, o co chodzi. Tutaj mamy T i R. Pustak. Ostatnia zdrapka. Megalinię o numerze drugim. Pierwszy jest flaming. I flaminga mamy tylko jednego. Serce. Winogrono. Następnie mamy kości. Gwiazda. Kokos. Klucz.
Klucz 1. Prezent. Prezentów nie mamy żadnych. Podkowa. Podkowa tylko jedna. Motyl. Żółw. Dalej mamy zegar. Zegara nie ma, to będziemy dalej drapać. <clears throat> Słońce. Tu jest następne. I ostatnie. Ananas. Pierwszy i drugi. Kłódka. Kłudzia tylko jedna. Biedronka. Piłka. Dzwon. Diament. No i po diamentach moneta. Tu jest pierwsza moneta, tu jest druga. Pióro. Pióra nie mamy. Łódź. Tu jest jedna łódź. No, dzisiaj to będzie lipa. O nie, patrzcie, jest wygrana. Jest jedna linia. Sakwa. Sakwy brak. Naszyjnik. Brak. Liść.
Rowerzycho. No jakby szminkę dali, to by coś tutaj fajnego jeszcze wpadło. No ale takie mrzonki. Korona. No i ostatni symbol to foto. Foto mamy jedno. Sprawdzamy bonus, lustro i 60 i tu będzie pewno 20 zł. Tak jest, jest zwrot. No, dobrze, że jeszcze coś wpadło w tych megaliniach, bo tak to katastrofa. Kaplica, powiedziałbym. 30 zł zwrotu. No, to się poniedziałek nieźle zaczął. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Pozdrawiam bardzo, bardzo mocno. Życzę miłego dnia. Dużo zdrówka i spokoju. Widzimy się na popołudniowym odcinku. Trzymajcie się. Pa, pa.